Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Tym razem będzie to tutorial. Dziś wieczorem mam w planie kolację. Będą to urodziny naszego znajomego, niespodzianka, także tej części już nie będę nagrywać, ale będę chciała Wam pokazać Get Ready With Me, czyli będzie makijaż, będzie stylizacja, będą nowe włosy, więc jeśli Was to ciekawi, to zapraszam do oglądania. Moją zmianę zaczynam od paznokci, bo jak możecie <laughs> zauważyć, te już są absolutnie do ściągnięcia i zmienimy sobie kolor. Anastazja tutaj zagłosowała na nudziaki. Będę miała czerwoną sukienkę, więc myślę, że nudziaki jak najbardziej mi tutaj będą pasowały. Także ściągamy i robimy paznokcie. Na paznokcie dzisiaj nałożę sobie G08, to jest taki przepiękny, mleczny kolor, to jest firma Maker. Tu już na tą rękę sobie go nałożyłam i chciałam właśnie takie bardzo delikatne paznokcie. Zaczniemy od bazy. Alfa z firmy Passione Unghie. Nakładamy taką bardzo cieniutką warstwę na wszystkie paznokcie. Następnie na paznokcie nakładamy bardzo cienką warstwę naszego żelu, starając się dojechać jak najbliżej skórek. Po spiłowaniu paznokci nakładamy już tylko top i będzie to Rose Aqua Gloss. Jest to firma Passione Unghie. To jest taki mleczny top.
Paznokcie gotowe. Zajęło mi to trochę, bo zawsze robię najpierw jedną rękę, później drugą, dlatego no trochę się z tym męczę. Anastazja chciała, żebym zrobiła sobie baby boomer, ale niestety baby boomer jest piękny, ale zajmuje bardzo dużo czasu, także wybrałam taki mleczny, delikatny kolor. Nie chciałam żadnej czerwieni, zastanawiałam się nad bordeaux, bo sukienka, którą ubiorę dziś wieczorem, jest czerwona, więc ona sama w sobie już przykuwa uwagę, jest taka bardzo wyzywająca. Więc paznokcie muszą być takie stonowane, spokojne i makijaż też będzie glamour, będzie takie rozświetlający, podkreślający urodę, ale nie będę stawiała na jakieś smoky eye albo czerwone usta. Wydaje mi się, że już by było za dużo. No i na koniec będą też włosy, także lecimy zrobić makijaż. A na koniec będą włosy, także jeszcze przed makijażem teraz nałożę sobie maseczkę. Zawsze, kiedy mam takie jakieś większe wyjście, to staram się dobrze nawilżyć skórę twarzy, bo później ten makijaż wygląda na niej o wiele, wiele lepiej. Także idziemy wybrać jakąś maseczkę. Najpierw zrobimy sobie hennę, a później zrobimy sobie maseczkę, którą uwielbiam. To jest taka maseczka bankietowa, którą już mam sprawdzoną właśnie na jakieś wielkie wyjście. I kiedy chcę, żeby skóra wokół oczu, tutaj przy czole była tak fajnie napięta, to ta maseczka świetnie się do tego sprawdza. A tą hennę kiedyś przywiozła mi chyba mama z Polski, już teraz nie pamiętam, w każdym razie jest fajny kolor i no fajnie wygląda. Tutaj wewnątrz opakowania mamy taki pojemniczek, żeby sobie tam to wszystko rozmieszać. Damy sobie kropelkę naszej henny, kropelkę wody. Patyczkiem, który też był w środku, sobie to wszystko rozmieszamy i będziemy teraz nakładać na brwi. Dobra, nakładamy i będziemy chcieli sobie tutaj troszeczkę wyrównać te brwi, żeby, no wiecie, żeby one miały fajny kształt. Ja tak nakładam na maksimum 5 minut, bo nie chcę takich czarnych bardzo. Chcę, żeby one były naturalne. One mają być takie, wiecie, troszkę ciemniejsze, bardziej wyraziste, ale nie ciemne, ciemne. Teraz bierzemy patyczek i tak sobie poprawimy kształt. Tam, gdzie na przykład wyjechało nam się za bardzo. Już widać w moment, nawet nie minuta minęła i już zaczynają się przyciemniać. Od razu twarz będzie wyglądała lepiej. Już nadamy jej takiego kształtu, bo niestety my blondynki mamy bardzo jasną oprawę oczu i tego nie widać. Minęło kilka minut. Nawet nie patrzyłam, czy 4, 5, czy troszeczkę mniej, ale już widzę, że się przyciemniły, a ja nie chcę takich bardzo ciemnych, także ściągamy.
Od razu twarz zmieniła swój kształt. I teraz nakładamy sobie maseczkę. Ja zazwyczaj, jeśli chodzi o maseczki, to robię tak, że biorę prysznic, pod prysznicem myję głowę i wtedy nakładam maseczkę po wyjściu. Ale że dzisiaj rano miałam jeszcze laser u kosmetyczki, to już musiałam się wykąpać, więc nie kąpię się po 4 godzinach po raz kolejny. Po prostu tylko później umyję sobie głowę. Także postanowiłam, że najpierw nałożymy maseczkę, zrobimy makijaż, a później zajmiemy się włosami. Tutaj w tym opakowaniu mam aż dwie. Tego płynu wewnątrz jest naprawdę sporo. Także ja później nakładam sobie go też na dekolt. Teraz rozłożymy sobie go na całą twarz, bo wypłynęło go naprawdę dość sporo. Nic się tutaj nie marnuje. Tego płynu jest tu naprawdę bardzo dużo. Na ręce oczywiście go nakładamy. Oprócz tego, że ta maseczka jest taka bardzo skuteczna, to jest też bardzo ładna. Taka złocista, karnawałowa. Już karnawał się skończył. Zobaczcie ten blask. Ja ją naprawdę bardzo lubię. Ona fajnie napina tutaj skórę wokół oczu. Tutaj na czole. Widzę różnicę. Kiedy mam taką zmęczoną twarz po nieprzespanej nocy, jutro, ona przyda się też jutro, na szczęście są dwie, to właśnie po jej nałożeniu widzę różnicę, bo twarz jest taka bardziej wypoczęta i dobrze nawilżona. Chwilowy odpoczynek, jeśli chodzi o pielęgnację i przygotowywanie się. Położę się tak 15 minut na kanapie, poczytam jakąś gazetę i ona nam zadziała. Widzimy się później. Umyłam włosy i teraz czas na makijaż. Zazwyczaj zaczynam makijaż od oczu, już Wam o tym mówiłam wiele razy, bo nie muszę wtedy tak starannie tego oka malować dokładnie, by nie muszę się po prostu martwić, że mi coś tutaj opadnie. Więc przejeżdżamy zawsze płynem micelarnym naszą powiekę. Krok drugi, bardzo ważny, przemywamy tonikiem naszą powiekę, bo dzięki temu cienie nie będą nam się tutaj zbierać, dłużej wytrzymają. Później miks, o którym Wam już mówiłam, który bardzo polecam, to korektor. I jest to korektor Eveline Magical Perfection z domieszką Inglota bazy. Po prostu dajemy sobie kropelkę jednego, niewielką kropelkę drugiego. Bierzemy sobie płaski pędzelek, możemy też zrobić to paluszkiem, mieszamy wszystko i nakładamy na powiekę. Następnie sięgam po rozświetlacz i jest to My Secret Hello Princess. Przepiękny rozświetlacz. Do tego pędzelek Hulu DS12. On ma taki fajny kształt, puchowaty, więc jest świetny do blendowania. Bierzemy odrobinę naszego rozświetlacza i nim utrwalimy sobie bazę, ale tylko trochę więcej niż połowa oka. Nakładamy najwięcej tutaj w tym miejscu i blendujemy. Robimy takie półkole.
Ale na zewnętrzny kącik oka nie dajemy już tego rozświetlacza.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Bierzemy ciemny cień, to jest taki ciepły brąz i nakładamy go w zewnętrzny kącik. Tworzymy sobie tutaj załamanie i ten cień wklepujemy. Na początku go nie blendujemy, tylko po prostu go tak wtapiamy w powiekę.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
I już to oko wygląda zupełnie inaczej. Teraz biorę pędzelek do blendowania i będzie to Hulu DS13. Jest to taki mniejszy puchaczek, bardziej precyzyjny. I rozetrzemy sobie granice. Już nie blenduję całej tej powierzchni ciemnego matowego cienia, tylko krawędzie.
me midnight.
I powstaje nam w ten sposób trzeci odcień.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss
I blendujemy sobie tutaj tylko krawędzie.
you. Love and speak my mind
Następnie sięgamy po ten odrobinę jaśniejszy cień. Strzepujemy nadmiar i nakładamy go tutaj, gdzie chcemy, by ten odcień był troszeczkę jaśniejszy, na te krawędzie, już nie dotykając pędzlem tej najciemniejszej części.
and speak my mind.
I teraz możemy sobie stworzyć też takie półkole. Ten pędzelek nadaje się do tego idealnie, bo jest bardzo precyzyjny. Jest to puchacz, nie jest to taka kuleczka zbita, ale jest precyzyjna. Pamiętajcie, że czym mniejszy pędzel, tym mniejsza szansa, by sobie zrobić krzywdę.
Oh, oh,
Następnie wracamy do naszej kuleczki, do precyzyjnego pędzelka. Bierzemy odrobinę znowu naszego ciemnego cienia i przyciemniamy sobie dodatkowo nasz kącik oka. Następnie pędzelkiem rozcieramy granice.
oh. Baby, you give me ice and
Teraz bierzemy pigment i jest to My Secret Loose Eyeshadow w odcieniu 12. Bierzemy pędzelek płaski i nakładamy cień tylko tutaj w kąciku oka.
Nie przygotowałam sobie drugiego płaskiego pędzla, tutaj nie szkodzi. Weźmiemy taki duży. Ten cień i tak przyklei się tylko tam, gdzie nałożyliśmy odrobinę bazy. I sobie tutaj wklepujemy.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
Wow. Oko nam się teraz pięknie błyszczy. Teraz biorę kredkę, jest to Makeup Forever Aqua XL w odcieniu takim brązowym. Nie chcę zbyt ciemnego cienia, bo tak jak Wam mówiłam, nie chcę, by ten makijaż był taki bardzo mocny, bardzo wieczorowy, bo sukienka już jest wyzywająca i wydaje mi się, że mocny makijaż plus taka sukienka i dodatkowo jeszcze włosy, wszystkiego by było zbyt dużo. Dlatego takim ciemnym brązem przyciemnimy sobie linię rzęs.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Następnie pędzelkiem sobie rozetrzemy troszeczkę tą kredkę, żeby ona nie była taka netto. Sięgamy po tusz i jest to tym razem Maybelline Curl Bounce. Tak wydaje mi się, że się czyta tą nazwę. I wyczesujemy sobie dobrze nasze rzęsy ku górze, bo tym razem nie będzie sztucznych rzęs, ze względu na to, że jest to taka kolacja, wiecie, niezbyt formalna, niezbyt uroczysta. Chcę fajnie wyglądać, ale nie, żeby to było, powtarzam, przerysowane. Czyli taki makijaż, jak każda kobieta chciałaby sobie zrobić na zwykłą kolację. Przechodzimy do twarzy. Na policzki nałożymy sobie bazę. Teraz chcemy taki efekt glow i później go podbijemy jeszcze rozświetlaczem, ale na policzki nałożymy sobie MAC Strobe Cream. Jest to taka baza rozświetlająca. Bierzemy jej naprawdę niewiele i wklepujemy sobie ją tu, tylko tutaj. I zobaczcie, ona już daje taki efekt glow. Następnie przechodzimy do podkładu i będzie to Makeup Forever Ultra HD. Bardzo lubię ten podkład, taki plastyczny, fajnie się na nim pracuje. Jeśli skóra jest dobrze przygotowana, to on naprawdę świetnie kryje i fajnie wygląda, nie podkreśla żadnych skórek ani zmarszczek. Gąbeczką oczywiście zwilżoną, teraz wklepujemy sobie go, wtapiamy w skórę.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Następnie korektor i będzie to Maybelline Cancella Eta. Nie wiem po polsku, jak się ten korektor nazywa. Instant Anti-Age Force. Dajemy go pod oczy, okolice noska, na czole i w okolicach ust. Gąbeczką wtapiamy nasz korektor. Sypki puder pod oczy Laura Mercier, mój ukochany sypki puder, który świetnie nadaje się w okolicy pod oczami. Pędzelek Hoola DS1, większy dość pędzelek, świetnie się nadaje do konturowania twarzy, do blush, do nałożenia też rozświetlacza albo różu do policzków, ale ja też go bardzo lubię, by nałożyć właśnie puder tak bardziej precyzyjnie. Uwielbiam włosie tych pędzli. Następnie pędzel Hulu P10 Diego de la Palma. To już taka wyższa szkoła jazdy, bo ten puder nałożymy sobie tylko i wyłącznie tutaj w strefę T. Następnie trzecim pudrem rozświetlającym Sensique Diamond Finish, który pokochałam od pierwszego użycia. Rozświetlimy sobie zewnętrzną stronę twarzy. Chcemy efekt glow na całej twarzy, więc Mesauda, też ulubiony, ukochany rozświetlacz. Tylko taka mała kropeczka, zobaczcie, tego jest naprawdę niewiele. Paluszkiem wklepujemy sobie tutaj w kości policzkowe i uzyskamy dzięki temu taki bardzo fajny efekt glow na czubek nosa. Następnie bronzer i będzie to Bahama Mama z The Balm. Bardzo fajny bronzer, przepiękny odcień i konturujemy sobie tutaj kości policzkowe, zaczynając oczywiście od zewnątrz i później kolistymi ruchami ku wewnątrz. Oczywiście czoło. Wszystko razem łączymy. Możemy teraz wrócić do naszego precyzyjnego pędzelka. Jest to Hulu DS13. Bierzemy odrobinę naszego bronzera. Ja bardzo lubię ten efekt właśnie, który uzyskujemy, używając naszego bronzera, by sobie tutaj tak wyciągnąć ku zewnątrz nasze oko. O, widzicie?
You whip up my Appetite. Don't leave me here high and dry.
Tym samym pędzelkiem, oczywiście możemy to zrobić też właśnie bronzerem.
Jinx it, baby.
Przyciemnimy sobie oczko pod spodem. Połączymy sobie górną powiekę z dolną.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me
Następnie tuszem do rzęs i to jest akurat Maybelline Sky High. Wytuszujemy sobie dolne rzęsy.
butterfly. Baby, you give me midnight.
Wracamy do rozświetlacza pędzelkiem z Annabelle Minerals, bardzo go lubię. Jeszcze tak podbijemy sobie troszeczkę ten glow.
But I don't wanna
Jest to rozświetlacz My Secret, ten, którego używaliśmy wcześniej na powiece. Ten makijaż ma być taki glow. Kredka Nabla, odcień 3. Wyrysujemy sobie taką delikatną linię.
and speak my mind. Oh,
I widząc, że ostatnio mam przesuszone usta, nie będę chciała nakładać na nie pomadki, bo to podkreśli jeszcze bardziej te suche skórki, tą suchość tych ust. Użyję sobie po prostu dzisiaj błyszczyka, który bardzo lubię, który ma fajny kolor. Jest to Sensique odcień 05.
you're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
I gotowy. Makijaż łatwy, szybki, ale efektowny i taki totalnie glow, który ja uwielbiam. Teraz lecimy na dół, czekam, aż przyjedzie Sara, żeby zrobiła mi włosy.
Me ice and fire.
<laughs> O włosy dzisiaj zadba oczywiście Sara. <laughs> Robimy loki.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Gotowe. I tak prezentuje się cała stylizacja. Czerwona sukienka, którą już znacie, bo mogliście ją zobaczyć już na moim Instagramie. Ona jest z tyłu dość długa, Z przodu troszeczkę krótsza, ale do tego ubrałam właśnie czarne rajstopy z takim, myślę, fajnym detalem. No i buciki czarne, dekolté z czerwoną podeszwą, żeby tak przywołać sukienkę. O! Dużo się już tutaj dzieje, bo ten kolor czerwony jest taki dość mocny, żywy, dlatego zrezygnowałam z biżuterii, założyłam tylko pierścionek, włosy, myślę, prezentują się świetnie, makijaż też i lecimy na imprezę. Dajcie znać, czy taki film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie paluszki w górę i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!